Koła gospodyń wiejskich jak najbardziej zasługują, aby określać je solą ziemi, stwierdziła Anna Krupka. Wiceminister sportu i turystyki spotkała się w Ożarowie z przedstawicielami kół z terenu powiatu opatowskiego. Rozmawiano o potrzebach, bolączkach, ale także o sukcesach, z jakimi koła borykają się w codziennym funkcjonowaniu. Pani minister, jak i przedstawiciele kół określili spotkanie ze wszechmiar za udane.
Zdecydowanie koła gospodyń wiejskich tu w powiecie opatowskim są solą tej ziemi. Są takim głównym motorem działania w swoich małych, lokalnych ojczyznach. Dzisiaj spotkałam się z kołami gospodyń wiejskich z terenu powiatu opatowskiego, aby rozmawiać z nimi o tym, co już się dla nich udało zrobić.
Pani minister podkreśliła, że rząd dba o koła gospodyń, podwyższa wysokość środków, jakie otrzymują od państwa. Zaznaczyła, że stowarzyszenia mogą i powinny sięgać po środki z innych źródeł.
Tym między innymi było to spotkanie. Także nakreślanie wspólnych celów, wspólnych wyzwań, bo ja również będę chciała wyjść z pewnymi pomysłami, które usprawnią funkcjonowanie kół gospodyń wiejskich. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego wielkiego fenomenu, który przeżywa swój renesans na polskiej wsi, na świętokrzyskiej wsi, także tu w powiecie opatowskim te działania kół gospodyń wiejskich są bardzo żywe, bardzo dynamiczne. Jest tu wiele kół gospodyń wiejskich, które promują kulturę ludową, ludowe tradycje, ale także to bez pań z kół gospodyń wiejskich i bez gospodarzy wiejskich nie odbywają się tak naprawdę żadne ważne wydarzenia na tym terenie. Panie gotują, biorą udział w przygotowywaniu dożynek, pikników, festynów, loterii fantowych, różnych inicjatyw charytatywnych i za to dzisiaj także bardzo chciałam podziękować.
Kolejne spotkanie z przedstawicielami kół gospodyń zorganizowane przez minister Annę Krupkę pozwala na diagnozę potrzeb. Ankiety, które wypełniają członkowie kół, pozwalają zidentyfikować potrzeby, oczekiwania, ale i sukcesy, usystematyzować i przygotować rozwiązania, aby stowarzyszeniom ułatwić funkcjonowanie.
Przede wszystkim panie proszą o to, aby pomóc im w rozwiązaniu takich problemów jak problem siedziby. Często nie mają miejsca, gdzie się spotykać. I tutaj Z pewną pomocą przychodzi Urząd Marszałkowski i środki unijne, bo w ramach tych środków można ubiegać się, włodarze miast i gmin mogą ubiegać się właśnie o powstanie, o środki na świetlice wiejskie i myślę, że to rozwiązałoby problem także siedzib kół gospodyń wiejskich. To są również problemy z rozliczaniem dotacji, z tym, jak szukać także źródeł środków, które można pozyskać, bo to przecież nie tylko Agencja Rozwoju i Modernizacji Rolnictwa, ale to są także różne fundacje, również spółek Skarbu Państwa, które takie środki oferują. Także w ramach mojego ministerstwa, Ministerstwa Sportu i Turystyki, można przecież starać się o środki na infrastrukturę sportową.
Józef Cepiel, dyrektor Świętokrzyskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, widzi rozwiązanie braku siedzib dla kół gospodyń. Jego zdaniem powinny znaleźć lokum dla siebie w remizach strażackich, budynkach po byłych szkołach.
Na dzień dzisiejszy gro świetlic wiejskich, tutaj nie padają słowa, jest niewykorzystywanych. W mojej gminie, pamiętam, były takie lata boomu, gdzie po 200 kilka tysięcy się dawało na poszczególne świetlice, remontowało, rozbudowywało, dobudowywało piętra na sale weselne, miały służyć do gotowania dół. Stoją puste, stoją puste i ja bym tutaj widział też aktywizację kobiet skierować na wykorzystanie tych świetlic, które już istnieją, bo nie każda jednostka straży jest w krajowym systemie ratownictwa drogowego, gdzie sprzęt fachowy stoi, wóz bojowy i tak dalej. Stoją remizy małych jednostek, które nie są w systemie, niewykorzystywane, to są lokale, stoją szkoły zamknięte w wielu, wielu miejscowościach.
Bardzo prężnie działające koło gospodyń wiejskich w Wyszmontowie potrafi sięgnąć po środki nie tylko z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Dzięki tej umiejętności mają piękne stroje, świetnie wyposażoną kuchnię, ba, nawet kupują stroje sportowe dla młodych adeptów piłki nożnej.
No żebyśmy narzekały, może byłoby nieładnie, bo w sumie w tej chwili jesteśmy doposażone, <laughs> jesteśmy ubrane. Staramy się same też jakieś projekty pisać, zdobywać pieniądze z zewnątrz, nie tylko to, co mamy z agencji, chociaż te pieniądze są bardzo pomocne, bo z tego tytułu, że ich otrzymujemy, to możemy organizować różnego rodzaju spotkania, imprezy z okazji Dnia Dziecka, Dnia Matki, Dnia Kobiet. Oprócz tego to jeszcze okolicznościowy taki mamy piknik Święto Ziemniaka.
Tam organizujemy spotkania rodzinne, różne konkursy. Między innymi jest takie fajne takie zawodnictwo Rodzice, Dzieci, mecz rozgrywany jest co roku na bardzo fajnych zasadach. Dzieciaki też są wyposażone, jeżeli chodzi o samo boisko, stroje im kupujemy, ale teraz też by nam się jakieś pieniądze przydały, bo trzeba te dzieciaki znowu wyposażyć w nowe stroje, bo rosną. Staramy się, żeby być samowystarczalne. Jeżeli chodzi o wyposażenie naszej kuchni, to tak mamy doskonale wyposażoną.
Specjalnością koła w tym okresie są przepyszne pierniczki. Panie zawsze uczestniczą w wydarzeniach, jakie odbywają się w gminie Ożarów. Koło Gospodyń Wiejskich Wszechświęte w gminie Sadowie dzieli siedzibę z miejscową strażą pożarną. Koło jest organizatorem życia kulturalnego w swojej wsi.
Organizujemy różne pikniki takie rodzinne, jak się zaczynają wakacje, czy jak się kończą wakacje, staramy się, żeby jakiś Dzień Dziecka robić też. Mamy świetlicę, mamy takie pomieszczenie, które nam udostępniła Straż Pożarna z gminą w Sadowie. No i staramy się jakoś tam organizować takie zajęcia tam dla dzieci, żeby miały trochę radości.
Koło nie ma większych problemów w funkcjonowaniu, stwierdziła Jolanta Majewska, zastępczyni przewodniczącej KGW Wszechświęte.
Staramy się nie mieć takich problemów, ale spotykamy się raz w miesiącu z członkami koła gospodyń, rozmawiamy o różnych tematach, o różnych problemach w kole. Także ta współpraca jakaś jest między członkami a zarządem koła.
O tym, że warto organizować takie spotkania, jest pewna Anna Krupka.
Warto spotykać się i debatować, ale także wymieniać doświadczenia, bo panie również między sobą wymieniały doświadczenia, gdzie środki pozyskiwać, jak działać.
Wydarzenie zwieńczył recital Renaty Drozd, która na scenie Ożarowskiego Ośrodka Kultury dała pokaz niezwykłego talentu wokalnego. Z Ożarowa dla STV Info Jerzy Strzyż.